Witajcie moi drodzy w moim kolejnym Woolcaście. Słuchajcie, dzisiaj opowiem Wam o tym, jak było w Krakowie, bo ostatnio z dziewczynami byłyśmy w Krakowie, by odwiedzić nowy sklep stacjonarny Biferno. Opowiem Wam, jak było, co ze sobą przywiozłam. No i myślę, że to wystarczy na ten odcinek dzisiaj, tak. W którymś z mieszkań dookoła jest remont. Mam nadzieję, że się wstrzelimy w tę chwilę ciszy, a jak nie, to zobaczymy, jak to będzie. E, ostatnio otrzymuję od Was wiadomości, że bardzo żałujecie, że nie pokazuję Wam ostatnio moich kubeczków, moich kaw, herbat w tych nowych kubeczkach, bo oczywiście ja cały czas mam nowe kubeczki, to nie jest tak, że coś się skończyło, e, więc pomyślałam sobie, że dzisiaj to jest ten moment, w którym pokażę Wam mój nowy kubeczek, który kupiłam sobie ostatnio i to nawet nie jest kubeczek, a czarka. I kupiłam sobie go ostatnio, był drop u Oli Jaguś. Bardzo lubię kubki od Oli Jaguś, są przepiękne, ręcznie robione. Cały ten kubeczek jest ręcznie robiony, tutaj to wszystko. Bardzo Wam polecam. Piękna jest ta czarka. Ostatnio bardzo często piję kawę sobie z tego kubeczka właśnie, ale dzisiaj wyjątkowo mam herbatę, bo już jest ta godzina, że już jestem po dwóch kawach. Sweter, jaki mam na sobie, to Molly sweter, który aktualnie jest w fazie testów. Jest to właśnie taki sweter z literką, u mnie D, <laughs> o kroju takim pudełkowym, szerokim i w moim przypadku dosyć krótkim, tak żeby było mi widać pasek od spodni. Na tym to też polegało, ale oczywiście każdy dostosowuje sweter, dopasuje, może dopasować sweter pod siebie. Można zrobić sweter tak długi jak się chce, rękawy tak długie jak się chce i tak dalej. Wiecie, jak to działa. Jeżeli chodzi o testy, to dziewczyny działają, całkiem szybko im idzie. Testy powinny trwać miesiąc, ale wydaje mi się, że wydaje mi się, że dziewczyny szybciej skończą. I sweterek, w sensie wzór na sweterek będzie cały dla Was. O tym sweterku już Wam mówiłam, opowiadałam Wam, a jak wzór będzie dostępny, to oczywiście Was o tym poinformuję, dam Wam znać. Dobrze, więc teraz tak. Jak było i w ogóle jak to się stało, że pojechałyśmy do sklepu Biferno, który jest w Krakowie? Sklep Biferno już działa bardzo długo. Myślę, że jest bardzo mało osób, które nie znają tego sklepu. Jest to taki bardzo znany sklep, ma świetne włóczki, świetny wybór. Pojawiają się dziewczyny praktycznie na wszystkich targach i ten sklep jest bardzo oblegany, więc ciężko bardzo się dostać do tych włóczek. Dlatego dla mnie to też była świetna okazja, że mogłam sobie na spokojnie wejść, zobaczyć, podotykać, bo na takich targach rzeczywiście no Jeżeli chodzi o mnie osobiście, nie ma opcji, żeby się skupić. Jest bardzo dużo osób przy stoiskach, a przy stoisku Biferno to już w ogóle. No i oczywiście też czasami zagadujecie, więc ja totalnie odpływam wtedy, mam w ręku jakąś włóczkę i w ogóle już nie wiem, o co mi tam chodziło z nią. A tutaj miałam rzeczywiście, rzeczywiście ten czas i tę chwilę. No i dziewczyny postanowiły, że otworzą swój sklep stacjonarny w Krakowie. Właśnie i otwarcie, wielkie otwarcie było czternastego grudnia. Niestety z dziewczynami tutaj no nie mogłyśmy się wybrać, bo akurat czternastego grudnia miałyśmy Wigilię Dziewiarską, więc totalnie ten dzień nie pasował. Tym bardziej, że czternastego grudnia strasznie dużo rzeczy się działo. Mam wrażenie, że po prostu wszystko miało miejsce czternastego grudnia. czternastego grudnia, tak dobrze mówię chyba. Zaraz się okaże, że to w ogóle nie było czternastego grudnia, ale to w ten dzień w każdym razie, kiedy było otwarcie Biferno, to właśnie miałyśmy Wigilię Dziewiarską. No i postanowiłyśmy, że w styczniu jedziemy do Krakowa odwiedzić dziewczyny. I e, pojechałyśmy pierwszego lutego. pierwszego lutego była ta wycieczka, czyli dokładnie tydzień temu. E, niestety Basi nie mogło być e, w sklepie, bo kończyła swoje ferie, ale ja doskonale wiem, że po prostu wybór daty dla tylu osób jednej odpowiedniej jest po prostu niemożliwy, więc zdecydowałyśmy, że po prostu pojedziemy i nie będziemy już przekładały tego wyjazdu. I, i było super, bo zebrałyśmy się z dziewczynami z Wrocławia. Też różne osoby dosiadały z różnych też miejsc do naszego pociągu. My pojechałyśmy sobie z Wrocławia i jeszcze dosiadły się dziewczyny z Katowic do tego samego pociągu, więc świetnie, bo w sumie dwie grupy pojechały do Krakowa i w Krakowie jeszcze spotkałyśmy się z jedną grupą właśnie z Krakowa, więc naprawdę było, było super. E, Powiem Wam, że te wyjazdy są świetne. One raz na jakiś czas się odbywają. Jeżeli macie ochotę w nich uczestniczyć, to oczywiście Was zapraszam na naszą grupę Wrocław The Knitting Place. Tam cały czas jesteśmy na bieżąco. I jeżeli nie jesteście z Wrocławia, ale na przykład akurat organizujemy z dziewczynami wyjazd do, przyjmijmy tego, Krakowa, no to możecie się albo dosiąść do pociągu, albo przyjechać ze swojego miasta do nas, żeby się spotkać tam na miejscu, bo tam spędzamy cały dzień, więc mm, jak najbardziej zapraszam też na przyszłe wyjazdy, jeżeli macie ochotę. Oczywiście ten czas spędzony w pociągu też jest super, dlatego że to jest jednak trzy godziny w jedną, trzy godziny w drugą stronę. Mamy dużo dziergania, dużo rozmów, o wielu rzeczach rozmawiamy, więc to też jest świetny czas. Ja na przykład nadrabiam sobie dzierganie. <laughs> Tym razem nadrobiłam bardzo dużo dziergania, co mnie bardzo cieszy. No i co? I słuchajcie, przyjechałyśmy Zresztą było jakieś opóźnienie z tym pociągiem. E, tam coś było nie tak z jednym wagonem, więc oni doczepiali nowy i tak dalej, i tak dalej. I miałyśmy iść na śniadanie, ale zrezygnowałyśmy z tego, żeby nie tracić czasu. Doszliśmy do wniosku, że pójdziemy sobie gdzieś po drodze, po prostu weźmiemy jakiś, jakiegoś pączka albo precla, zjemy, kawka w rękę e, i idziemy, żeby jak najwięcej czasu po prostu spędzić w sklepie. I namówiłam dziewczyny na precle z czekoladą dubajską. Osoby, które są na TikToku czy gdzieś tam, to na pewno wiecie, że teraz jest wielki hype na to i wszyscy to jedzą. Precle z czekoladą dubajską, czekolada dubajska, pączki z czekoladą dubajską, wszystko z czekoladą dubajską. A właśnie te precle wiem, że są w Krakowie. I namówiłam dziewczyny, żebyśmy <laughs> poszły i wyobraźcie sobie, wszystkie wzięły te precle dubajskie. Takie namówiłam, nie, nie dubajskie, ale w ogóle precle. Takie namówiłam, że każda wzięła precla do ręki i chyba wszystkie się zasłodziłyśmy tym strasznie. I po drodze jeszcze udało się zajść do kawiarni Knitted Coffee i tam wzięłyśmy sobie kawę do ręki i z tą kawą już ruszyłyśmy do sklepu Biferno. Sklep Biferno znajduje się na Kazimierzu i jest bardzo takim małym, przytulnym sklepikiem. Bardzo mi się to podobało właśnie, że też, jest, też były okna, że dużo światła wpada, słońce nawet zaświeciło i to tak super wyglądało. Bardzo fajny jest klimacik, bardzo dużo włóczek, kolorów. Kolorów, u mnie ostatnio kolory królują, jak, jak wiecie. I my tam wpadłyśmy i bardzo nam się podobało. Oglądałyśmy włóczki, nie mogłyśmy się zdecydować. <laughs> Każda z nas chodziła z takim koszykiem. No, było super, naprawdę. Jest tam też również miejsce do tego, żeby sobie móc usiąść, podziergać, więc osoby, które już sobie coś wybrały, to poszły, dziergały, rozmawiały. Naprawdę był to bardzo przyjemny, bardzo przyjemny czas, bardzo przyjemny wypad. I później stamtąd, ponieważ też byłyśmy w kontakcie z grupą krakowską, to dziewczyny z Krakowa zorganizowały spotkanie dziewiarskie właśnie na ten dzień i takie wyjście do restauracji, więc zrobiły dla nas dużą rezerwację. Poszłyśmy do, rezerw- do restauracji Wasabi, która też jest na Kazimierzu, dosłownie, nie wiem, dwieście metrów dalej od sklepu Biferno. I tam spotkałyśmy się z dziewczynami z Krakowa i tam już sobie siedziałyśmy, jadłyśmy, poiłyśmy się, miło spędziłyśmy czas, nadal dziergałyśmy, pokazywałyśmy sobie, co sobie kupiłyśmy. Miło, miłe to było, naprawdę. I stamtąd, jak już było nam dość, znaczy jak nas czas wzywał, to spacerkiem wróciłyśmy na pociąg. Jeszcze kawka była. I znowu była kawka w Knitted Coffee. Tak było.
Tak było, nie? Tak, wyszłyśmy stamtąd i naprzeciwko jest właśnie, są te takie a la food trucki, coś tam. I też jest taka mała kawiarnia Knitted Coffee i tak, dziewczyny wzięły kawę, ja wzięłam maczę i wróciłyśmy na pociąg. Było bardzo miło i w ogóle te spacerki też były bardzo fajne, bo w tej restauracji dużo zjadłyśmy, te precle i to wszystko, więc naprawdę spacery były, były super. Łyczek kawki. Dlatego słuchajcie, jak się zastanawiacie, czy jechać z nami, czy organizować w ogóle takie spotkania, to jak najbardziej polecam. Zapraszamy też do Wrocławia, do nas. Pokażę Wam, co przywiozłam. Wydaje mi się w ogóle, że przywiozłam chyba więcej, jak przywożę z targów w ogóle, bo ja na targach, y, chociaż mam plan, żeby coś kupić, to jakoś tak, mm, no może bez pomysłu trochę na te targi jeżdżę i może dlatego to też tak bywa, za duży jest wybór może, a tutaj po prostu na spokojnie mogłam wejść, pooglądać sobie to, co chciałam, to, co potrzebowałam, to po prostu wzięłam. Zacznę od tego. Jest to włóczka Alpaca Brushed od Laines du Nord i no jest to taka, wiecie, włóczka, włóczka, która ma bardzo dużo tutaj włosków, jest bardzo taka włoskowata, w takim kolorze limonkowym. No tak myślałyśmy, co to jest za kolor. No to jest taki zielony z żółtym pomieszany, no taka limonka, nie? Szok, ja wzięłam taki kolor. Taki kolor wzięłam. To jest kolor numer dwadzieścia i tutaj mamy siedemdziesiąt pięć procent alpaka, piętnaście procent wełna i dziesięć procent nylon. W pięćdziesięciu gramach sto piętnaście metrów i druty sześć siedem. Taka e, włóczka. Plan jest taki, że powstanie z tego czapka. Mam e, dwa takie motasy, bo no po prostu tak wolę wziąć dwa motki zawsze ze sobą, żeby mieć pewność, że mi po prostu starczy. Chociaż możliwe, że jeden mi starczy. Ale zobaczymy. Taka włóczka fajna. Druga włóczka, słuchajcie, ciekawa, to jest takie coś. Taki precel. <laughs> I zaciekawiło mnie w tej włóczce to, bo to jest włóczka w ogóle moherkowa taka. <clears throat> Zaciekawiło mnie to, <clears throat> że tutaj w stu gramach jest dziewięćset pięćdziesiąt metrów. dziewięćset pięćdziesiąt metrów. Czyli z tego precla powinien mi wyjść sweterek, taki piórkowy. Co w ogóle może być bardzo ciekawe. Bardzo mi się podobają te kolory. Zobaczymy, jak te kolory w ogóle będą wyglądały w tej dzianinie. No i to jest Lana Gatto.
Mm, mamy tutaj e, druty dwa i pół. Ok. I tutaj, e, gdzie jest jakiś skład? Gdzieś to był, był tu jakiś skład. O, jest. siedemdziesiąt procent mohair i trzydzieści procent jedwab. Bardzo fajne. Ja, słuchajcie, mam w planie dołożyć do tego taką nitkę cieniutką. Wiecie, jak są takie nitki cieniutkie, takie, e, takie cieniutkie niteczki. <laughs> Można sobie dołożyć. Wiecie, o co mi chodzi. Więc chcę w takim kolorze może kremowym, jeszcze nie wiem, yy, dołożyć do tego, żeby się po prostu łatwiej dziergało i będzie piękny sweterek. Jestem bardzo ciekawa, jak te kolory się będą rozkładały. Bardzo mnie to ciekawi. Yy, no, zobaczymy. Aha, i słuchajcie, powiem Wam też ciekawostkę. Yy, nie wiem, czy to ciekawostka, czy nie, ale ten precel kosztował sto pięćdziesiąt złotych, więc jeżeli wyjdzie z tego sweterek, to sweterek za sto pięćdziesiąt złotych, myślę, że spoko opcja. Były też różne kolory, takie, wiecie, papugi, bardzo kolorowe, ale no nie, to raczej już za bardzo halo, ale ten bardzo mi się podobał, więc zobaczymy. No i chciałam wziąć coś jeszcze, a jak słuchajcie, nie wiem co wziąć jeszcze, to, to co biorę? To co można zabrać? Włóczkę na skarpetki. <laughs> Słuchajcie, to jest taka, taki motas fajny, z którego wyjdą oczywiście dwie skarpetki, czyli para. Para gradientowych skarpetek. O, tutaj jest na przykład narysowane, tak, jak ta skarpeteczka powinna wyglądać. Taki jest kolorek. O, ciekawy tutaj. Muszę uważać, bo tu się mi ten motas rozwala. Chyba będę musiała go po prostu przewinąć, żeby nic mi się tutaj nie poplątało. W każdym, w każdym razie tutaj mamy, to też jest Laines du Nord i mamy kolor piętnaście. I mamy tutaj w stu gramach czterysta dwadzieścia metrów. Więc bardzo naprawdę, no spoko tutaj taki kolorek. Gdzieś tam w międzyczasie mm, łapię za skarpetki i je robię. Skarpetki są bardzo fajne, bardzo fajnie się je robi, więc zawsze jak nie wiem co wziąć, to biorę włóczkę na skarpetki. I słuchajcie, zobaczyłam, że w sklepie Biferno są markery, które bardzo lubię. To są markery, które ba- bardzo lubię. Oczywiście oprócz takich, bo to są takie kółeczka, ale oprócz takich zamkniętych markerów jak te, mam też agrafki, bo one też zawsze się przydają, kiedy coś chcemy odczepić, przyczepić, nie jesteśmy pewni, czy to tu, czy nie tu, to wtedy takie agrafki bardzo się przydają. Ale takie bardzo lubię, naprawdę.
Różne to są kolory, jak widzicie, i różnej wielkości są te kółeczka. Te większe kółeczka spokojnie star-, spokojnie wejdą na takie druty jak dziewięć, może dziesięć milimetrów, nie pamiętam, ale na takie grubsze druty wejdą, a te mniejsze wejdą na te mniejsze druty, no i takie też są malutkie kółeczka, które wejdą na takie cienkie druty. Bo ja na przykład jak przerabiam sobie coś, przerabiam oczka i mamy, mam druty na przykład trzy milimetry, to nie lubię korzystać z dużych markerów. W sensie, wiecie, takich dużych kółeczek, bo czuję jakoś tak, nie odpowiada mi to. Więc lubię właśnie, jak są te kółeczka małe, są w różnych rozmiarach i lubię bardzo je używać, kiedy właśnie mam do przerabiania reglan albo coś takiego. Więc polecam, one są z Knit Pro. Jeżeli też lubicie, to, to są w Biferno. <laughs> No i co? I to wszystko, co kupiłam w sklepie Biferno, ale pokażę Wam też, co dostałam. Więc tak, powiem Wam, że trochę mnie e, Basia zaskoczyła, ale dostałam od Basi prezent i Wam pokażę, co to za prezent dostałam. Jest to, słuchajcie, zestaw drutów od Seeknit. I to jest, słuchajcie, zestaw, który nazywa się Koshitsu. I mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery różne rozmiary drutów, trzy różne długości żyłek, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć, dwa stopery. No, takie, taki zestaw drutów. Słuchajcie, otworzę, żeby Wam pokazać. Ja sobie otworzyłam już ten zestaw, oczywiście zobaczyłam, jak on wygląda pięknie, ale nie korzystałam z niego jeszcze, bo teraz coś tam mam na drutach i nie chcę po prostu zmieniać tych, tych drutów. Zobaczcie, tak to wygląda. Takie to są druciki. I to są druty jakie? Bambusowe chyba, obstawiam. E, obstawiam, że to są druty bambusowe. Czy jest to gdzieś napisane tutaj? Tutaj nie ma, ale ja obstawiam, że to są druty bambusowe. Bambusowe, tak. I to są, zobaczcie, takie druciki. O, piękne tutaj są. I one są zakręcane, dokręcane. I zaraz Wam pokażę, jak to wszystko tutaj wygląda. O. Mamy tutaj żyłeczki. Zobaczcie, takie żyłki. Bardzo delikatne. Nie chcę tego rozwalać, żeby mi się to tam później nie... Pod... Ale cieniutka jest ta żyłka bardzo. Przezroczysta. No ciekawe to jest. Czegoś takiego jeszcze nie miałam. No i zakręcam, zakręcane są te druty.
Może wezmę jeden. Dobra, zakręcane są te druty. I tak, ja ich jeszcze nie próbowałam, bo jak wiecie, ja za drutami takimi... A, to jest... Yy, żyłka się kręci. Dobra, żyłka jest obrotowa. Ja za takimi e, drutami mm, dokręconymi, dokręcanymi za bardzo nie, nie zbieram już takich drutów. E, jak wiecie. E, dla, oczywiście to jest bardzo fajne, bo bardzo to zaoszczędza nasze miejsce i tak dalej, ale ja bardzo zawsze się obawiam, że to będzie haczyć i, i mm, takie haczenie jest nie na moje nerwy. Ale zobaczymy, jestem bardzo, bardzo jestem ciekawa. Będę na pewno testować i na pewno Wam powiem, jak to wyszło. Ciekawi mnie też to, bo tutaj tak, tu może haczyć, nie? W momencie tego łączenia tych drutów, chociaż wydaje mi się, że ładnie to tutaj przylega do siebie. No i tutaj w momencie e, kręcenia się tej żyłki też wydaje mi się, że tu może być, szczególnie przy cienkich włóczkach, może być ciężko. No zobaczymy, jak to będzie szło. Jestem bardzo ciekawa, naprawdę. Tutaj mam w ręku trzy i pół milimetra. Te druty, powiem Wam, są, są piękne, naprawdę, są przepiękne. No i tutaj są te stopery, takie kuleczki. O, bardzo ładnie to wygląda. Naprawdę. Basi bardzo dziękuję. To jest w ogóle niesamowite. Nie spodziewałam się totalnie, totalnie prezentu, więc naprawdę niesamowite. No na pewno będę testowała i zobaczymy, jak będą mi się te druty sprawdzały. Na pewno dam Wam znać. No i oprócz tego mm, dostałam jeszcze takie, e, takie małe gadżety, takie stopery w kształcie, może to wyciągnę. Wyciągnę, żeby Wam pokazać. Takie stopery w kształcie serduszek. W końcu idą walentynki. O, jakie gładziutkie. Takie o, serduszka. Dobrze. I słuchajcie, to jest dosyć fajne. Czekajcie. Wyciągnę. O, zobaczcie. To są kolczyki. No, czy to ostrzy, czy nie ostrzy, tak. To są kolczyki, zobaczcie. A to jest taka broszka. Broszka, dobrze mówię? Broszka. <laughs> Taka broszka. Taki sweterek. I jest tak zapinana na taki, o, na taką agrafkę. Tu sobie będę mogła gdzieś, może tego swetera nie pasuje, ale O, może ktoś, słuchajcie, Basi powiedział, że wzięłam włóczkę w takim kolorze. <laughs> Może tak było. Może tak było. A jakby ktoś był zainteresowany, to to jest biżuteria Furora. Biżuteria Furora. Wszystkie informacje, proszę bardzo. Można sobie zobaczyć. I tyle. I takie rzeczy, takie zakupy, takie rzeczy przywiozłam ze sobą. Słuchajcie, zachęcam Was bardzo do wyjazdów, do spędzania czasu razem z innymi dziewiarkami, żeby po prostu, żeby było nam miło, przyjemnie. Um, tak, bo to jest ważne bardzo. My na przykład jutro mamy spotkanie dziewiarskie we Wrocławiu. Może akurat oglądnicie to wcześniej i będziecie mieć ochotę, to zapraszam. Tym razem spotkamy się, spotykamy się w restauracji Niewinni Czarodzieje, która jest w samym centrum Wrocławia, w samym środku rynku. <laughs> I tam na pierwszym miejscu, na pierwszym piętrze się widzimy. Podobno będzie tam dużo miejsca i podobno wszystkie się zmieścimy. Wszystkie, wszyscy, bo oczywiście panów zapraszamy również. No i tak. Zapraszam Was bardzo. I co? I to wszystko, co chciałam Wam dzisiaj pokazać. Dajcie mi znać, czy byliście już w sklepie Biferno, jak Wam się podobało, czy zakupy udane. I może powiecie coś na temat tych drutów, które dostałam. Może coś wiecie na ich temat. Może już je, może już je testowaliście. Może już mieliście te druty w ręku. Może już coś robiliście. Dajcie mi znać, co o nich myślicie. Ja tymczasem Was pozdrawiam. Mua, mua.